Zane z kuszą i tarczą już czeka na was w kioskach, a ja już czekam, żebyście obejrzeli mój przegląd najnowszego numeru magazynu LEGO Ninjago. Cześć, witam was moje fany w kolejnym odcinku na moim kanale. Od dziś, to znaczy od dwudziestego trzeciego marca macie dostępny najnowszy numer, numer trzy na dwa tysiące dwadzieścia jeden w cenie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dostajemy tu Zane'a. Zane'a dodajmy figurkę nawet nie tyle bardzo rzadką, czy w ogóle unikatową, ponieważ Zane w takiej postaci, jaki jest tutaj, występuje tylko i wyłącznie w tym magazynie. W podobnej, znaczy z innym nakryciem głowy występował chociażby w Masters of Mountain z poprzedniego sezonu, yy, więc sami przyznacie, że rarytas nie lichy. Jeżeli chodzi o magazyn, mamy tu zapowiedź Batmana, który wyjdzie lada sekunda, w którym będzie, no właśnie, um, Robin. Oczywiście znajdziemy tutaj komiks, oczywiście znajdziemy tutaj instrukcję złożenia minifigurki, grę również tutaj znajdziemy, ale jeżeli chcecie prawdziwe LEGO Ninjago grę, to wpadajcie na mój kanał gamingowy, gdzie właśnie ogrywam LEGO Ninjago Movie. No i przyznam się szczerze, moje uczucia co do gry są mieszane. Z jednej strony jest fascynująca, z drugiej troszkę... Mm, sprawdźcie sami. Venom, czyli absolutny sztos, to już było, można powiedzieć, dość miejsko się zaczyna, bo jakiś komisariat, jakiś policjant, jakiś wąsaty gość tam się pojawia, później jeżdżą po dżungli, e, niby synowie Garmadona tam się pojawiali, a niby dżungla, no tutaj plakat też dżunglowy. Swoją drogą mnie troszkę mm, boli też to, że na przykład zostali tu pominięci ci Unagi i tak dalej, że te figurki praktycznie się tu nie pojawiały, bo to był w kolejności poza aktualnym sezonem drugi według mówię kolejności sezon, który mi się podobał. Ten cyfrowy naprawdę uważałem kiedyś za najlepszy, teraz go ten dżunglowy trochę wyprzedza i to mnie troszkę boli, że tamte figurki zostały tak, mm, no pominięte, no szkoda, szkoda. Na pierwszy zestaw z dżunglowych, jeżeli chodzi o prezentację większą, został wybrany ten i to mnie cieszy, bo sam wybrałem ten zestaw jako pierwszy do przeglądu i była recenzja na moim kanale. Jeżeli chodzi o dalszy przegląd, to mamy tu zwycięzców, no i dość mocną zapowiedź, ale o tym zaraz. Mamy również czarny charakter, czyli do wygrania takie oto nagrody w tym numerze, a przyszły numer, no właśnie, moi drodzy, większość z was widziała, wow, no po prostu wow, szkieletowy czarownik. Jeżeli myśleliśmy, że Palpatine to była super figurka, czy Mandalorianin, no to moi drodzy, tutaj również jest nie gorzej. To jest myślę taki odpowiednik Imperatora chyba, prawda, w tym świecie. dwudziestego kwietnia już i ja się nie mogę doczekać, na pewno kupię wiele tego typu yy, numerów. Yy, dostajemy tu jeszcze kartę, żeby nie było tylko i wyłącznie tu, więc jeżeli chcecie uzbierać wszystkie, to musicie nabyć ten magazyn. A teraz przechodzimy do minifigurki. A minifigurki, jak już wspominałem, jest dość mocno unikatowy. W takiej formie występuje tylko i wyłącznie tu, natomiast jeżeli mówimy o tej formie, mamy tu na myśli głównie te włoski. Włoski, które jeżeli kiedyś by nas pokusiło, coś porwało, by zrobić moca z, yy, chociażby z X-Menów i zrobić Kolosusa, no to będą nam niezbędne takie włoski. Sam strój bardzo mi się podoba. Pomimo tego, że on taki, wiecie, niby zimny, biały, ale zimowy, no to zdecydowanie, jak wiemy, te poprzedni sezon Ninjago zimowy nie był, więc to jest złudzenie. Podoba mi się ta detalowość. Najbardziej mimo wszystko podoba mi się tu Akurat jest zasłonięte, więc muszę odsłonić. O, ten tutaj skrawek materiału przywiązany do pasa, on mi się podoba najbardziej. Jest to taki detal, który po prostu bardzo cieszy moje oko. Również to tutaj złote, w ogóle ta złota rączka, złote dłońki. Tutaj daje to wykończenie, czyli właśnie, o, pięknie jakby współgrające z tym naramiennikiem. No wygląda to po prostu ok i że jest zadbane od A do Z o detalowość. Naprawdę ładnie. Dodatkowo mam, tak jak mówiłem, tutaj te włoski, które są super. Ja pierwszy raz w życiu takie włoski dopadłem w swoje ręce i mówię, gdybym chciał zrobić mocka, no to teraz już mogę. Sam naramiennik również jest masywny, jest potężny i czuję, że nie jedno ramię by obronił. Ma on również kuszę, aczkolwiek w kuszy najciekawszy jest moim zdaniem ten tile okrągły, który, wiecie, nie jest po prostu niebieski, on tak ładnie połyskuje, trochę jak w docach, bym powiedział. No i tarcza, gdzie minimalnie boli mnie to, że to tutaj ta tarcza nie została zrobiona biała, zdecydowanie bardziej by to współgrało niż takie szare i tutaj, tutaj ta białowość z elementami lodu, ale i tak nie narzekam, bo i tak jest bardzo dobrze. No bo jak tutaj za piętnaście złotych narzekać na tak dobry dodatek, mamy tu coś więcej niż minifigurkę, ponieważ, no nie mówię tu tylko o karcie, ale i zostały do, do figurki dołączona brońka strzelająca plus tarcza, więc troszkę jednak więcej tych klocków niźli, niźli zazwyczaj. Sama figurka jest naprawdę ok, jest też rzadka, co mnie najbardziej mm, cieszy w tym wszystkim, że wiecie, albo trzeba by kupić drogi zestaw, albo drogi zestaw i tak tą fryzurkę, więc jest naprawdę spoko. Jeżeli chcecie, magazyn jest od dzisiaj w kioskach. Ja was jeszcze raz zaproszę na mój kanał gamingowy, gdzie ogrywam Ninjago, albo tutaj na ten kanał, gdzie nie jedna recenzja już Ninjago się pojawiła. Chociaż fakt, z zeszłego sezonu był to tylko jeden zestaw, ale chociażby z tego aktualnego był ten chopper, o którym tu też wspominałem przy okazji magazynu. Moi drodzy, komu się podoba, buciki na nóżki, no i subskrypcja, nie zapominajcie o subskrypcji. Dzięki, że byliście dzisiaj. Bye!